O, idziemy siatę zwinąć. Ładne klamoty, nie?
Zobacz tutaj. Sandacz.
O, sandacz. Idzie tam, od brzegu idzie, nie?
Sandacz. Nie, jeszcze.
Nie, szczupak. Albo to brańsko było, a jeszcze za szybko, no nie wiem. Witam wszystkich. Dzisiaj jesteśmy na jeziorze Świekatowo. No to jest w okolicach tam Serocka. Zresztą wszyscy pewnie sobie to wygooglują, zobaczą gdzie. Chłopacy z tego forum kujawsko-pomorskiego naszego i team amatorzy będą wiedzieć, gdzie to znaleźć. Zresztą już zapowiadałem, że jakiś filmik dzisiaj wstawię. Wstawię cokolwiek, czy będą ryby, czy nie będą, to chociaż opowiem może trochę o tym jeziorze, jak sam je poznam. Łowiłem tutaj kilkanaście razy z brzegu i to nawet z sukcesami. Fajne ryby mi się tu udawało łowić. I był sandacz, i był węgorz, trochę leszczy połowiłem w okresie takim letnim. A dzisiaj próbujemy tutaj od strony wody. Najpierw trollingowo, żeby poznać jezioro, to jest najfajniej, bo opływamy, zobaczymy całą tą charakterystykę dna, gdzie twardo, gdzie miękko, jakie głębokości, co jak wygląda. A przy okazji tego badania tej wody może uda się coś złowić. A w miejscach takich lepszych, gdzie znajdę takie miejscówki, gdzie będę widział, że ta ryba chodzi, że jest szansa na to, że coś fajnego możemy wyjąć, będzie drobnica, będzie jakiś większy zapis ryb, to będziemy sobie stawać co jakiś czas i próbować obłowić te miejsca. No zobaczymy, może się uda, może się nie uda, no jak to na rybach, wiadomo, fajnie, że w ogóle jesteśmy na tych rybach. Udało się, piękny piąteczek. No i co, zapraszam na film, zobaczymy, co z tego będzie. No, już jesteśmy po tam, powiedzmy, kilkuset metrach przepłyniętych i już standardowa zależność, że jednak jesień jest i po prostu rybka zeszła już zdecydowanie głębiej, chociaż nie wiemy, jak tu bardzo głęboko jest, ale idziemy mniej więcej po 5-6 metrach i w zasadzie zapisu na echosondzie nie ma żadnego, tam już pomijając brania, ale jak już tych ryb nie widzimy, no to ich po prostu nie ma, no echosonda nie kłamie, także będziemy się przemieszczać gdzieś bardziej na środek, to takie chyba jezioro, o, zobaczcie, takie bardziej rynnowe, ono jest bardzo wąskie, może ze 300 metrów szerokości, ale bardzo długie i podejrzewam, że tutaj głębokość będzie samym środkiem jakaś największa, a nawet się zastanawiam, czy po prostu miejsce, z którego my żeśmy wypływali, czy to nie jest najgłębsze miejsce jeziora, bo tam były głębokości rzędu 8, nawet 9 metrów skoczyło i to może być najgłębsza część jeziora, a tutaj ten korytarz taki wąski, gdzie się ciągnie jeziorko, może się okazać, że on wcale Do tam 7-8 metrów dochodzi, nic więcej. I raczej obstawiam, że to zimowisko ryb będzie w miejscu, gdzie żeśmy wypływali. Tym bardziej, że było dwóch wędkarzy też, właściwie troje wędkarzy przyjechało, dwie łodzie przyjechały się też zwodowały i raczej poszli wszyscy w tamtym kierunku, a myślę, że nie są tu pierwszy raz.
Wszyscy w tamtym kierunku.
Także chyba trzeba starych bywalców się tam posłuchać, ale no tak czy tak popłyniemy w tamtą stronę, zobaczymy. Zawsze może odkryjemy coś ciekawego. Też jest coś takiego, że jak taki świeżak jak my przyjedzie na nowe łowisko, no nie ma tych właśnie nawyków takich, a tam ryba, a tu złowiłem to, a tu to i można często odkryć jakąś fajną miejscówkę, że coś trafimy, gdzie po prostu tubylcy nie chodzą, nie? Bo mają już oklepane swoje miejsca, a my akurat może coś tam odkryjemy ciekawego, nie? Na razie łowimy sobie woblerkami tam, ja mam salmiaczka założonego, Horneta szóstkę, który gdzieś tam około 4-5 metrów osiąga, zależy jak daleko się go wypuści. Sławek na czymś podobnym, też na salmiaku chyba łowisz, nie? Też salmo Hornet, różną kolorystykę. No zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że dzień będzie dobry.
Nie no, nie mówię, że im tam źle idzie, nie? Ale... To?
Dobra, jest pierwsza rybka. Udało się jednak z tego miejsca wyjąć. Kurde, nie było zapisu, ta płytka taka rynna.
A jeszcze przed chwilą o tym mówiliśmy.
I Sław holuje coś tutaj, nie? Zobaczymy. No pewnie jakiś tam szczupły będzie, nie? Co tutaj mamy? Pokaż się malutki.
Sandacz. Nie, jeszcze.
Nie, szczupak. Pyk. Trzymaj, Sław. Oporządź. No i kurde, no dzień się zaczął. Fuh. Sławek, no dobrze, co? My tu se pogaduchy o rzodkiewkach.
Po 20 minutach?
<laughs> A tu 20 minut i chlas, nie? I rybka złowiona. O, taki szczupaczek. Słuchajcie, kolega nam tu podpowiedział, natrafił na siatkę akurat. No i zwiniemy ją, żeby nie mordowała ryb. Zaraz ją potniemy. I do utylizacji, bo morduje niepotrzebnie. A widzicie, kłusowników no nie ma, kurwa, zawsze pełno.
O, zobaczcie. I morduje ryby. Zaraz ją pochlastamy, wywalimy na brzeg.
Ona jest tam, no.
Idzie tam, od brzegu idzie, nie? O, zobaczcie, jak ryby porozkładane. Wchodziło coś, o, patrzcie, okoń tutaj już. Wszystko stare.
O, patrz tutaj.
Wszystko stare.
Sandacz. Nie, okoń.
Okoń, zobaczcie, jakie klamoty i pomarnowana ryba. Skurwysyny. Już to tylko tępić.
O, kurna, zobacz tam.
Jak ma być dobrze, nie?
No, to katastrofa. No, zobaczcie, jakie kurwa sztuki. Powinniśmy je łowić, a to wszystko w pizdu zniszczone. Katastrofa. O. Gdzie masz, Sławek, nóż? Ja gdzieś go tu miałem, nie?
O kurna, ktoś się tu ładnie...
O, tu guma zahaczona, ktoś miał wczep, zobaczcie. O, gumka tutaj wpięta.
No, ale zapuszczona jest.
O, tu kolega wędkarz, też go spotkaliśmy, dzwonił do straży rybackiej. Ja pierdzielę, ale ile to metrów tego, nie?
Ona może przy sam szerokość, nie?
Nie, no tyle to chyba nie, co? Skurwysyny.
Łowione, no bo...
Ona jest poszarpana już cała, to co.
Ja tu jeszcze puszczę gumę na cięższej główce do końca, zobaczymy co tu.
No. Chuje jebane. No, kolejny okoń.
To wszystko nie małe, nie?
No, ładne klamoty, nie?
Zobacz tutaj. Sandacz.
O, sandacz, zobaczcie jaki kurde, dwa dobre 2 kilogramy.
A teraz coś słyszałem też, że na Piasecznie tam ryby pozdychały niby.
Kupa ryb, nie? Ty, gdzie ja, Sławek, ten nóż? Nie wiem. A ja ci go dałem chyba, bo tam przewiązywałeś zestaw, nie?
To już długo stoi, nie?
No.
Tak, to już jest kupa tygodni chyba. Tak już w takim rozkładzie, no jeszcze powiedzmy ten sandacz to może niedawno wszedł, bo w całości widać, ale tutaj niektóre to już zostały tylko kości, nie?
Raki.
O, raczek się złapał.
No, już końcowa.
No, też jakaś ryba była duża, splątana. Dobra, jedziemy na pomost, potniemy to i... No i widzicie, takie skurwysyństwo, przepraszam znowu, ale się trafia, nie? No, ja tak bokiem, Sławek, podpłynę. Poczekaj, tylko wędkę muszę dać w drugą stronę. Bokiem. Tak, już ją pochlastamy tu ją i... Zobaczcie, kurde, katastrofa.
A kolega tu tą buteleczką chyba ją odznaczył, bo on ją zahaczył, mówił, że właśnie butelką odznaczył. O, tam sobie płynie. Nie wiem, czy tam na YouTubie chce być, to go nie nakręcałem. O, tam płynie kolega wędkarz, też się z nami wodował. No i co? Można by ją jeszcze ewentualnie wynieść na brzeg, żeby tutaj nie leżała, nie wiem. A, potniemy ją jeszcze w drobne, ja ci pomogę. I ją zostawimy po prostu. Potniemy na jeszcze mniejsze kawałki. Także, no, sami widzicie, nie? Och, a my super, słuchajcie, łowimy. Próbujemy jeszcze chwileczkę pospinningować i z takich wieści właśnie, bo kolega ten, który znalazł tę siatkę, zadzwonił po straż rybacką i powiem wam, że reakcja rewelacja, bo raptem ile minęło? 20 minut, pół godziny od tego momentu. No i chłopaki już są, jadą, nie? Także podpowiedzieliśmy im, gdzie żeśmy ją zostawili tego. Trochę tam marudzili, mówili, że tak nie do końca tak się powinno robić, że nas nagrają, że to, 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 ale wiecie, słuchajcie, jak on się poczuł zlany przez telefon, no to <laughs> lepsze to, ja wolę to wyciągnąć, nagrać filmik, zawsze się z tego wybronię, a że nic nie zrobią, mówił, że tam zdjęcia porobią, coś za kłusowników nas wezmą, nie? No ale jak to była tak w otwarte karty zagrane, było zadzwonione i to, i wyciągamy, to człowiek się z tego wybroni. Każdy robi jak uważa, no my podjęliśmy decyzję, że wyciągamy i to, pojadą, zabiorą i tyle, nie? No w ogóle mówili, a bo to jak na brzeg wyrzuciliście, to ktoś to weźmie i będzie użytek z tego. No akurat nie wiedzieli, że my żeśmy ją pochlastali ładnie, nie? Później już byli spokojni, pretensji nie mieli tego. Wsiedli na łódeczkę, popłynęli, pewnie ją zabiorą stamtąd. Wyniki zrobią. Zgłoszenie było, reakcja była. No w sumie spoko, nie? A Sław tutaj zaraz będzie miał jakieś branie pewnie. I taki sandacz mu przywali. Kręcę przy pięknym słoneczku.
Pięknie.
No jedziemy dalej, trollingujemy sobie. Końcówka już, bo to zbliża się 13, już czas powolutku kończyć. Jedziemy sobie już na slip, powolutku się łódkę z wody wyciągnąć. Jeszcze tam parę minut potrollingujemy. No więcej nie było. No już sami widzieliście. Jedna rybka, trochę przygód z tymi kłusownikami. W sumie fajnie, że przyjechaliśmy, bo wiecie, że nad wodą to zawsze fajnie. No i tyle. No patrzcie na pogodę, to jest petarda. Ciach, tam słońce pełną parą wali. Płyniemy sobie elegancko. Woda przebadana. Wiemy co jak, jakie głębokości, o jak co. Co prawda większość zapisu to niestety taka pusta. No ale widoczki i klimacik i tlenu nawdychane przepięknie.
A może jeszcze coś, póki przynęty w wodzie, to jak to mówią, to zawsze szansa jest, nie? Może jeszcze coś tam wyszarpniemy. Zobaczymy, zobaczymy. No nic, jak coś jeszcze złowimy, to się jeszcze zobaczymy. Zakończenie w zasadzie już jest zrobione, no bo jeśli nie złowimy żadnej ryby, no to już wiecie co i jak. Mile widziane subskrypcje, mile widziane lajki, łapki w górę róbcie, subskrypcje, dzwoneczek, żeby też być na bieżąco, kiedy dodam te filmy. Myślę, że jeszcze parę wypraw w tym roku uda się zrobić, także gdzieś jakieś wody na pewno odwiedzę. Może będzie co oglądać. Pozdrawiam. No i trzymajcie się. Do następnego wędkowania.